Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad orzechami, które masz w spiżarni? Być może od czasu do czasu sięgasz po garść, myśląc, że wszystkie są dobre dla serca lub bogate w białko. Ale istnieje zaskakujący fakt. Niektóre orzechy mogą zwiększać ryzyko chorób serca nawet o 48%, a jeśli masz ponad 65 lat, ryzyko to może być jeszcze większe. Wiem, że może to brzmieć nieco dramatycznie, ale kontynuujmy, ponieważ istnieją dane naukowe, które to potwierdzają. Badanie opublikowane w czasopiśmie Journal of the American College of Cardiology wykazało, że niektóre orzechy mogą powodować stany zapalne, podwyższać ciśnienie krwi, a nawet przyspieszać utratę pamięci wraz z wiekiem. Co najbardziej szokujące, niektóre z najpopularniejszych orzechów, które ludzie spożywają na co dzień, mogą być głównymi winowajcami. Jeden z nich, o którym za chwilę powiemy, zawiera szkodliwy związek, który może wpływać na wątrobę, nerki, a nawet mózg, jeśli nie zachowasz ostrożności. Najbardziej zaskakujące jest to, że prawdopodobnie masz go teraz w swojej spiżarni. Jest często zalecany w różnych dietach niskowęglowodanowych lub zdrowych, ale dla osób starszych może być szczególnie szkodliwy. Nie martw się jednak, nie wszystko jest takie pesymistyczne. Dzisiaj przyjrzymy się bliżej czterem orzechom, które osoby starsze powinny spożywać regularnie, aby zachować silne serce, sprawny umysł i zdrowe kości. Ujawnię również cztery orzechy, których należy unikać lub przynajmniej ograniczyć, ponieważ mogą one po cichu sabotować twoje zdrowie. Nie odchodź, ponieważ na końcu ujawnię orzech numer 1, którego należy unikać za wszelką cenę. Większość ludzi rzadko o nim wspomina, ale często kryje się on w kuchni. Zacznijmy więc od orzechów, które zasługują na miejsce w codziennej diecie. Numer 4 to migdały. Wraz z wiekiem utrzymanie mocnych kości staje się priorytetem. W końcu złamania i problemy z gęstością kości mogą stać się realnym problemem po przekroczeniu 65 roku życia. W tym miejscu do gry wchodzą migdały jako prawdziwe źródło energii. Te małe orzechy, a właściwie nasiona, ale wszyscy nazywamy je orzechami, są bogate w wapń i witaminę E, dwa składniki odżywcze, które wspólnie działają na rzecz utrzymania zdrowych i mocnych kości. Niewielka porcja, około jednej filiżanki dziennie, może dostarczyć około 97 mg wapnia. Wiem, że może się to wydawać niewiele, ale nawet taka ilość może pomóc spowolnić naturalną utratę masy kostnej, która następuje wraz z wiekiem. Jeśli kiedykolwiek martwiły cię złamania lub osteoporoza, dodanie migdałów do diety może zapewnić dodatkową ochronę. Ale nie skupiajmy się tylko na wapniu. Migdały dostarczają również magnez, składnik odżywczy, którego wiele osób starszych nie spożywa w wystarczających ilościach.
Magnez pełni bardzo szczególną funkcję. Pomaga transportować wapń do kości, gdzie naprawdę powinien się znajdować, zamiast pozwalać mu krążyć w miejscach takich jak tętnice, gdzie, jak można sobie wyobrazić, nie jest to pożądane. Zapobiegając gromadzeniu się zbyt dużej ilości wapnia w tętnicach, zmniejsza się również ryzyko chorób serca. Dla osób starszych, które często borykają się z większym ryzykiem chorób sercowo-naczyniowych, jest to bardzo ważne. Jednak migdały są dobre nie tylko dla kości i serca. Są bogate w jednonienasycone kwasy tłuszczowe, czyli dobry rodzaj tłuszczu, który pomaga obniżyć poziom cholesterolu LDL, tak zwane złego cholesterolu. Wszystko, co pomaga kontrolować poziom LDL, może być tylko dobre dla zdrowia serca, prawda? Jest też kwestia trawienia. Migdały dostarczają około 3,5 gramu błonnika w jednej porcji, co pomaga w prawidłowym funkcjonowaniu przewodu pokarmowego. Jest to bardzo ważne, ponieważ wiele osób starszych cierpi na zaparcia, a błonnik może znacznie pomóc w utrzymaniu równowagi. Jest też mało znana zaleta. Migdały mogą również nieco pobudzić mózg. Badania przeprowadzone przez Uniwersytet Tufts sugerują, że migdały mogą chronić komórki mózgowe przed stresem oksydacyjnym, jednym z głównych czynników przyczyniających się do pogorszenia pamięci związanego z wiekiem. Zasadniczo te orzechy mogą pomóc w zachowaniu zdrowych funkcji mózgu, dzięki czemu dłużej zachowasz sprawność umysłową. Jeśli chcesz podwoić ilość przeciwutleniaczy, spróbuj jeść migdały ze skórką. Skórka zawiera flawonoidy, które w połączeniu z witaminą E wzmacniają właściwości przeciwutleniające migdałów. Jest jednak małe zastrzeżenie. Migdały mogą być trudne do przeżucia, jeśli masz problemy z zębami lub trudności z przełykaniem, ale nie zniechęcaj się tym. Płatki migdałów lub masło migdałowe bez dodatku cukru zapewniają te same korzyści w łagodniejszej formie, więc niezależnie od tego, czy jesz je jako przekąskę po południu, czy dodajesz do koktajli, migdały są idealnym orzechem do zdrowego starzenia się. Pomyśl o nich jak o tarczy ochronnej dla kości, serca, a nawet mózgu. Numer 3 na liście orzechów do spożycia. Przejdźmy teraz do innego orzecha, który wydaje się stworzony z myślą o zdrowiu mózgu. Orzechy włoskie. Nie B. Orzechy włoskie są bogate w ALA, roślinny kwas tłuszczowy omega-3, który pomaga utrzymać systemy komunikacyjne mózgu i błony komórkowe w dobrym stanie i elastyczności. Elastyczność ta jest bardzo ważna dla naszego mózgu wraz z wiekiem, ponieważ pomaga utrzymać lepsze połączenia między komórkami mózgowymi. W badaniu opublikowanym w czasopiśmie Journal of Nutrition osoby starsze, które spożywały około 42 gramów orzechów dziennie przez 8 tygodni, odnotowały znaczną poprawę szybkości przetwarzania informacji i sprawności umysłowej.
Jeśli się nad tym zastanowić, to naprawdę imponujące. Już garść orzechów dziennie może pomóc Twojemu mózgowi zachować pełną sprawność. Orzechy włoskie dostarczają również silnych polifenoli, związków roślinnych, które mogą przenikać przez barierę krew-mózg i zmniejszać stan zapalny w najważniejszym narządzie naszego ciała – mózgu. Przewlekły stan zapalny jest powiązany z pogorszeniem funkcji poznawczych, chorobą Alzheimera i demencją, dlatego tak ważne jest, aby go zmniejszyć, zanim się utrwali. Ponadto orzechy zawierają melatoninę, hormon regulujący cykl snu i czuwania. Wraz z wiekiem nasz organizm wytwarza mniej melatoniny, co może powodować problemy ze snem. Jeśli więc masz trudności z zasypianiem w nocy, zjedzenie kilku orzechów przed snem może pomóc Ci ustalić zdrowszy rytm snu. Nie należy również zapominać o korzyściach dla serca. Orzechy zawierają argininę, aminokwas, który pomaga naczyniom krwionośnym funkcjonować bardziej efektywnie, oraz polifenole, które zwalczają stres oksydacyjny. Niższe ciśnienie krwi, lepsze krążenie i mniejsze obciążenie tętnic mogą z czasem prowadzić do poprawy zdrowia serca. Niektóre badania sugerują nawet, że orzechy mogą zwiększać skuteczność niektórych leków, co jest dobrą wiadomością dla osób starszych przyjmujących różne leki. Pamiętaj tylko o orzechach. Mogą szybko zjełczeć, jeśli pozostawi się je zbyt długo w temperaturze pokojowej. Najlepiej przechowywać je w lodówce, aby dłużej zachowały świeżość. Niewielka garść, około 9 połówek dziennie, zazwyczaj wystarcza, aby uzyskać korzyści. A jeśli kupujesz orzechy w łupinach, obieranie ich może nawet pomóc w utrzymaniu sprawności palców i siły rąk. Tak, to drobne zadanie, ale jest to dobre ćwiczenie dla rąk. Numer 2 na liście produktów do spożywania. Zielone klejnoty, znane również jako pistacje. Pistacje są często pomijane na listach najzdrowszych orzechów, ale nie powinny, zwłaszcza dla osób starszych dbających o zdrowie serca. Pistacje są bogate w potas, zawierają około 285 mg w jednej porcji. Jeśli dodamy do tego naturalnie niską zawartość sodu, otrzymamy idealną kombinację dla zdrowego ciśnienia krwi. Wraz z wiekiem nasz organizm ma większe trudności z zatrzymywaniem sodu, co może podwyższać ciśnienie krwi. Pistacje pomagają eliminować nadmiar soli, aby nie gromadziła się tam, gdzie nie powinna. Badania sugerują, że już garść pistacji dziennie może obniżyć ciśnienie skurczowe o 3 do 5 punktów, co jest bardzo podobne do działania niektórych leków na ciśnienie krwi, a ponadto nie powoduje nieprzyjemnych skutków ubocznych, które mogą wywoływać niektóre leki na receptę. Oczywiście, jeśli przyjmujesz leki, zawsze skonsultuj się z lekarzem, ale warto mieć po swojej stronie naturalnego sprzymierzeńca. Oprócz wpływu na ciśnienie krwi, pistacje są również doskonałe dla zdrowia oczu.
Są jednym z niewielu orzechów zawierających znaczne ilości luteiny i zeaksantyny, dwóch przeciwutleniaczy, które chronią oczy przed związaną z wiekiem degeneracją plamki żółtej, AMD. AMD jest główną przyczyną utraty wzroku u osób starszych, więc dodatkowa dawka przeciwutleniaczy może mieć rewolucyjny wpływ na długoterminowe zdrowie oczu. Kolejną zaletą pistacji jest to, że są łatwe do przerzucia. Jeśli kiedykolwiek miałeś problem z rozgryzieniem twardszych orzechów, zaskoczy cię, jak miękkie są pistacje dla zębów i dziąseł. Ponadto są one zazwyczaj w łupinach, co spowalnia tempo ich spożywania i zmniejsza prawdopodobieństwo przejadania się. To sprytny sposób na kontrolowanie porcji. Kiedy widzisz, jak gromadzą się łupiny, dokładnie wiesz, ile zjadłeś. Jeśli cierpisz na artretyzm lub po prostu masz trudności z rozłupywaniem orzechów, możesz kupić odmiany półotwarte lub bez łupin. W ten sposób nadal będziesz mógł cieszyć się ich zaletami bez nadwyrężania rąk. Ogólnie rzecz biorąc, odpowiednia porcja to około 49 pistacji, czyli około 30 gramów. Wybieraj odmiany niesolone lub lekko solone, aby kontrolować spożycie sodu. Dzięki składnikom odżywczym korzystnym dla serca, przeciwutleniaczom chroniącym wzrok i idealnej konsystencji do podjadania, pistacje są bez wątpienia orzechami, które osoby starsze powinny rozważyć dodanie do swojej codziennej diety. Numer pierwszy wśród orzechów brazylijskich. Na koniec omówmy orzech, który nie zawsze znajduje się w centrum uwagi – orzechy brazylijskie. Te duże półksiężycowate orzechy są zaskakująco skuteczne, jeśli chodzi o ogólne wsparcie zdrowia, zwłaszcza tarczycy, gruczołu, który trzeba ochronna dla tarczycy, pomagając jej w produkcji ważnych hormonów regulujących wszystko od metabolizmu po poziom energii i nastrój. Ale to nie wszystko. Selen jest również niezbędny do ochrony komórek nerwowych, co przyczynia się do lepszego funkcjonowania funkcji poznawczych. Korzyści dla mózgu nie kończą się na tym. Selen może również zmniejszać stres oksydacyjny i stany zapalne w mózgu. Jeśli chcesz wzmocnić swoje zdolności umysłowe, dodanie tylko jednego lub dwóch orzechów brazylijskich dziennie może być prostą, ale skuteczną strategią. Ponadto zawierają zdrowe tłuszcze, które sprzyjają zdrowiu serca, a także znaczną ilość błonnika, który pomaga w utrzymaniu prawidłowego trawienia. Należy jednak uważać na porcje. Ponieważ orzechy brazylijskie mają wysoką zawartość selenu, łatwo przekroczyć zalecaną dzienną dawkę. Spożywanie zbyt dużej ilości może spowodować zatrucie selenem, które przynosi więcej szkody niż pożytku.
Dlatego ogranicz się do jednego lub dwóch orzechów dziennie, a uzyskasz wszystkie korzyści bez ryzyka przedawkowania. Teraz, gdy omówiliśmy 4 orzechy, które naprawdę mogą korzystnie wpływać na zdrowie, pora odwrócić scenariusz i porozmawiać o tych, które mogą potajemnie szkodzić, zwłaszcza osobom starszym i bardziej podatnym na pewne problemy zdrowotne. 4 orzechy, których należy unikać lub ograniczyć. Numer 4. Orzeszki ziemne. Zacznijmy od orzeszków ziemnych. Tak, wiem, orzeszki ziemne są wszędzie. W mieszankach przekąsek, masle orzechowym, batonach energetycznych i wielu innych produktach. Ale jest problem. Orzeszki ziemne nie są tak naprawdę orzechami, ale roślinami strączkowymi i niosą ze sobą szereg ukrytych zagrożeń, które nie zawsze są brane pod uwagę. Jednym z głównych powodów do niepokoju są aflatoksyny. Są to toksyczne substancje wytwarzane przez grzyby pleśniowe, które często rozwijają się na orzeszkach ziemnych. Spożycie zbyt dużej ilości aflatoksyn może uszkodzić wątrobę, a nawet zwiększyć ryzyko zachorowania na raka. Osoby starsze, których organizm nie zawsze tak skutecznie usuwa szkodliwe substancje, mogą być szczególnie narażone. Orzeszki ziemne zawierają również duże ilości kwasów tłuszczowych omega-6, chociaż nasz organizm potrzebuje pewnej ilości omega-6. Nadmierne spożycie może sprzyjać stanom zapalnym, a jeśli jesteś osobą starszą cierpiącą na artretyzm lub inne choroby zapalne, ostatnią rzeczą, jakiej potrzebujesz, jest nasilenie stanu zapalnego. Ponadto orzeszki ziemne są często podawane w postaci przetworzonej, np. prażone, solone, w postaci masła orzechowego zawierającego cukier lub uwodornione oleje lub batoników energetycznych zawierających różnego rodzaju dodatki. Oznacza to, że spożywasz nie tylko orzeszki ziemne, ale także dodatkowy sód, niezdrowe tłuszcze, a czasem cukier. W połączeniu składniki te mogą szkodzić zdrowiu serca, wpływać na wagę i podwyższać ciśnienie krwi. Czy to oznacza, że nigdy więcej nie będziesz mógł jeść orzeszków ziemnych jako przekąski? Niekoniecznie, ale jeśli spożywasz je codziennie, zwłaszcza w miarę starzenia się, być może nadszedł czas, aby rozważyć zastąpienie ich czymś zdrowszym. Ostatecznie orzeszki ziemne mogą nie być warte spożywania, jeśli starasz się dbać o swoje ciało w najlepszy możliwy sposób. Numer 3. Unikaj orzechów nerkowca. Kolejnym produktem na naszej liście produktów, których należy unikać, są orzechy nerkowca. Wiele osób uwielbia orzechy nerkowca za ich kremową konsystencję i lekko słodki smak. Jednak jeśli masz ponad 65 lat lub, co ważniejsze, masz problemy z poziomem cukru we krwi, orzechy nerkowca mogą stanowić prawdziwy problem. Po pierwsze, orzechy nerkowca mają wyższą zawartość węglowodanów niż wiele innych orzechów i zajmują stosunkowo wysoką pozycję w skali indeksu glikemicznego. Oznacza to, że mogą powodować znaczny wzrost poziomu cukru we krwi.
Około 25% osób starszych cierpi na cukrzycę lub stan przedcukrzycowy, więc regularne spożywanie produktów o wysokim indeksie glikemicznym może stanowić prawdziwe wyzwanie dla kontroli poziomu cukru we krwi. Ale to nie wszystko. Orzechy nerkowca zawierają duże ilości związków szczawianowych, które mogą blokować wchłanianie wapnia w organizmie. Ponieważ osoby starsze powinny zwracać szczególną uwagę na gęstość kości, wszystko, co zakłóca wchłanianie wapnia, nie jest zalecane. Ponadto szczawiany mogą przyczyniać się do powstawania kamieni nerkowych, a prawdopodobieństwo ich wystąpienia wzrasta wraz z wiekiem. Wreszcie wiele orzechów nerkowca dostępnych w supermarketach jest przetwarzanych z dodatkiem olejów lub soli w celu poprawy smaku. Dzięki temu mogą smakować wyśmienicie, ale zawierają również sodu i niezdrowych tłuszczów, które mogą pogorszyć problemy takie jak nadciśnienie tętnicze i nieprawidłowy profil cholesterolu. Nie oznacza to, że nie możesz nigdy cieszyć się orzechami nerkowca, tylko że powinieneś traktować je raczej jako okazjonalną przekąskę niż podstawowy składnik diety. Jeśli masz problemy z kontrolowaniem poziomu cukru we krwi, nerkami lub wysokim poziomem cholesterolu, być może lepiej skupić się na bezpieczniejszych orzechach, o których mówiliśmy wcześniej. Numer 2. Unikaj orzechów makadamia. Przejdźmy teraz do orzechów makadamia. Często są one uważane za przysmak dla smakoszy. Są bogate, maślane i niewątpliwie pyszne. Jednak dla osób starszych orzechy makadamia mogą być zbyt bogate pod wieloma względami. Po pierwsze, są niezwykle kaloryczne i zawierają dużo tłuszczów nasyconych. Jeśli zależy Ci na kontroli wagi lub zdrowiu serca, może to stanowić problem. Niewielka garść orzechów makadamia może dostarczyć więcej kalorii niż się spodziewasz, co może przyczynić się do stopniowego przyrostu masy ciała, jeśli spożywasz je regularnie. Istnieje również problem złego cholesterolu LDL. Dieta bogata w niektóre nasycone tłuszcze może podwyższyć poziom LDL, a wysoki poziom cholesterolu LDL jest znanym czynnikiem ryzyka chorób serca. Ponieważ osoby starsze są już narażone na wysokie ryzyko wystąpienia problemów z sercem, zaleca się zwrócenie uwagi na częstotliwość spożywania tych bogatych w składniki odżywcze orzechów. Kolejną kwestią budzącą obawy jest gęsta i twarda konsystencja orzechów makadamia. Jeśli masz problemy z zębami, trudności z żuciem lub nosisz protezę, orzechy makadamia mogą stanowić prawdziwe wyzwanie podczas gryzienia. Nie zapominajmy też o problemach z woreczkiem żółciowym. Jeśli masz skłonność do kamieni żółciowych, wysoka zawartość tłuszczu może zaostrzyć objawy i wywołać bolesne epizody. Z pewnością spożywanie kilku orzechów makadamia podczas specjalnych okazji nie zrujnuje twojego zdrowia. Ale nie powinny one stanowić podstawowego elementu diety, jeśli dbasz o swoją wagę, serce lub zdrowie zębów. Trochę umiaru.